Dobry wieczór. Miło mi, że mogę się dzisiaj z Wami spotkać i możemy porozmawiać sobie o czymś, co jest dla wielu ludzi niezwykle istotne i niezwykle ważne i dla wielu ludzi trudne do osiągnięcia. Wiem to także z naszych audycji, tych audycji Tomka Kosiorka, kiedy przychodziły do nas różne maile i tam właśnie bardzo duża liczba osób mówiła o tym, jak duże są problemy z poczuciem własnej wartości. Bo o zjawisku poczucia własnej wartości chciałabym dzisiaj porozmawiać. Czy można być szczęśliwym, mając zaniżone poczucie własnej wartości? Wielu osobom, i słusznie, wydaje się, że trudne jest to niezwykle wtedy, kiedy mamy takie poczucie, że niewiele jesteśmy warci, że niewiele umiemy, że niewiele potrafimy przekazać innym ludziom, że dostajemy zwroty, które odbieramy jako zwroty mówiące o tym, że mało jesteśmy warci i że nikt się tak naprawdę nami nie interesuje. Jest to trudne, ciężkie. Nie chcę się zatrzymywać w tej chwili na tym, skąd się to bierze. Bardziej interesuje mnie to, w jaki sposób można to poczucie własnej wartości podnieść. I czy można? A okazuje się, że można. Jest taki psycholog Nathaniel Branden, który bardzo długi czas pracował właśnie nad tym zjawiskiem i powiedział o tym, że jest 6 filarów, nawet jest książka taka właśnie tego autora i bardzo ją polecam, 6 filarów poczucia własnej wartości, a to jest świadomość, samoakceptacja, odpowiedzialność, asertywność, celowość i prawość. Dzisiaj ja chcę się zająć świadomością. Mówiliśmy już kilkakrotnie o świadomości, kilkakrotnie używałam tego słowa już nawet spotykając się na wizji, bo jest ono bardzo ważne. Świadomość jest czymś, co jest podstawą tutaj poczucia własnej wartości u Brandena, natomiast u Daniela Golemana samoświadomość, świadomość jest podstawą inteligencji emocjonalnej. Jako pierwsza składowa podana jest właśnie świadomość. Co to znaczy być świadomym? Być w pełni uważnym.
Niedawno rozmawiałam z panem, który powiedział jako coś takiego bardzo zaskakującego go, że zresztą wszyscy mieliśmy takie doświadczenia, ale powołuję się właśnie na niego, bo ta rozmowa była bardzo niedawna, że zdarza mu się, że jedzie samochodem i jest nieświadomy tego, że przejechał jakąś ilość kilometrów. Przejechał dobrze, nie było wypadku, droga czasami była ciężka, a on tę drogę pokonał. On tę drogę zrobił, mimo że nie był świadomy. Jego myśli błądziły zupełnie gdzie indziej, był nie tu i teraz, tylko gdzieś tam. Natomiast włączył się automatyzm, włączyło się to działanie mózgu, które pozwala nam nawet w takich przypadkach, kiedy myśl odlatuje gdzieś bardzo daleko, wykonywać swoje obowiązki z automatu. I myślę, że zgodzicie się ze mną, jeśli zaczniecie obserwować swoje życie, że bardzo często zdarza się tak automatycznie żyć, że są wytyczone pewne punkty i od jednego do drugiego przechodzimy, ponieważ są one codzienne i niezmienne, nie zastanawiamy się nad nimi, a mamy troszkę za mało uważności, za mało świadomości na to, żeby ogarnąć tę sferę w danym czasie. I wtedy robimy to z automatu. I to może być właściwie wszystko. To może być jedzenie z automatu, chodzenie z automatu, kąpanie się z automatu, przygotowywanie posiłku z automatu. Tam, gdzie nie ma naszej uwagi i tam, gdzie, no, chcę tak powiedzieć, nie ma naszego serca też. Nie jesteśmy tu i teraz zarówno umysłem, jak i własnym sercem, czyli nie mamy świadomości też tego, co rzeczywistość robi naszym emocjom. W takich przypadkach zawsze możemy powiedzieć sobie, że o, myśl zaprowadziła mnie gdzieś na manowce. Myśl wyprowadziła mnie gdzieś, stój teraz. Myśl wyprowadziła mnie z rzeczywistości. Już nie jestem uważna, już nie mam możliwości uważnego rejestrowania tego, co się dzieje. Coś mi ucieka, coś odchodzi nieodwołalnie, coś przegapiłam, bo nie miałam dostatecznej uwagi, nie miałam dostatecznej możliwości koncentracji, uważności, czyli możliwość też taka istnieje w takiej sytuacji, że nie robię czegoś. Nie robię czegoś, bo nie zauważam, że coś jest do zrobienia. Nie robię czegoś, bo nie łapię tego, że powinnam się jakoś czynnie włączyć w nurt życia. Ot po prostu niesie mnie bez świadomości tego, co się dzieje.
Powiedziałam tutaj o Danielu Golemanie. On bardzo, bardzo zwraca uwagę na samoświadomość, czyli na świadomość tego, co my czujemy, na świadomość tego, jakie sygnały wysyła nam nasze ciało, jak odbieramy rzeczywistość. To, jakie mamy uczucia, jest bardzo ważne w relacjach z innymi ludźmi, ponieważ na te relacje kształtują się albo pozytywnie, albo niepozytywnie, w zależności od tego, jakie w nas emocje są. No a oczywistą jest sprawą, że jeżeli my nie znamy swoich emocji, jeśli nie umiemy ich rozpoznać, jeśli nie umiemy powiedzieć, co to jest, to także mamy dużo słabszą możliwość zapanowania nad tymi emocjami. Czyli może być sytuacja, kiedy to emocje niosą nas przez życie i kiedy to one wyznaczają to, co się wokół nas dzieje, a nie my sami. Czyli tracimy możliwość wyrażania siebie wtedy. Nasze emocje wyrażają się, a przecież emocje to nie my, tak jak już mówiliśmy o tym. Także bardzo często zapominamy o naszym ciele i o jego potrzebach. Ciało zawsze daje sygnały, czego potrzebuje, ale jeżeli nasza uwaga, nasza świadomość nie będzie pobudzona, nie będzie rejestrowała tego, co nam ciało mówi, no nie będziemy tego świadomi, nie będziemy mogli zareagować odpowiednio. A właśnie w takim automatycznym życiu bardzo często tak się dzieje, że ciało wysyła swoje sygnały, wysyła swoje prośby albo wysyła swoje żądania już w końcu, a my i tak tego nie dostrzegamy i tak. A ciało wysyła tych sygnałów całe mnóstwo. I wystarczyłoby tylko troszkę być skupionym, troszkę bardziej świadomym tego, co ciało do nas mówi, żeby można było odpowiadać i żeby można było reagować zgodnie z tym, co naszemu ciału jest w tym momencie potrzebne. Myślę, że ważną bardzo rzeczą w świadomości jest nie tylko nasza osoba, nie tylko to, co my powinniśmy wiedzieć o sobie, a powinniśmy wiedzieć troszkę więcej jeszcze niż to, jakie mamy emocje, jakie nasze ciało ma potrzeby, bo człowiek samoświadomy wie, do czego dąży, wie, jaki ma cel, wie, w jaki sposób ten cel chce osiągnąć i wie też, co zrobić, żeby można było ten cel rzeczywiście osiągnąć, a nie tylko do niego cały czas się zbliżać.
Czyli zna swoje ograniczenia, zna swoje dobre i mocne strony, potrafi popracować nad tym, co jest jeszcze do zrobienia i potrafi wykorzystać wszystkie te swoje zalety, które są w tym momencie do wykorzystania. Potrafi postawić na nie. I ma zaufanie do siebie. Ma zaufanie, ponieważ ma dobre rozpoznanie siebie samego. W związku z tym wzrasta zaufanie do siebie. Jeżeli wiem, na co mnie stać, jeśli wiem, jaka jestem, jeżeli znam swoje słabe strony i znam swoje silne strony, wtedy mogę się bezpieczniej w życiu czuć. Bezpieczniej także z tego powodu, że wiem, po prostu wiem, że tak to jest i w związku z tym wiem, na co mogę liczyć i na co sobie mogę pozwolić. A gdzie nie powinnam w ogóle wchodzić, bo tam z takimi moimi mając takie uwarunkowania, mogę ponieść po prostu porażkę. Może trzeba będzie się przygotować przez dłuższy okres czasu, może trzeba będzie coś podciągnąć w sobie i spróbować to zrobić wtedy, kiedy będę bardziej gotowa. Świadomość to także świadomość otaczającego nas świata, tego, co się wokół dzieje. To jest taka uważność też potrzebna tutaj, żeby być świadomym tego, co nas otacza. Uważność, która, <laughs> tutaj oczywiście, że chcę to powiedzieć, która bardzo wzrasta w czasie medytacji. Można kształcić sobie uważność, kształcić koncentrację. Ta uważność powoduje, że sygnały dochodzące do nas z otaczającego nas świata są nie tylko zauważane, ale także odpowiednio interpretowane i że jest na nie odpowiednia odpowiedź w tym, co my robimy i jak się zachowujemy. Takim najprostszym przykładem <laughs> jest to, że jeżeli żyjemy uważnie, to dociera do naszej świadomości to, że na przykład zaczął padać deszcz. I nie wychodzimy wtedy bez parasola. Jeżeli żyjemy mniej uważnie, to zdarza się, że dopiero wtedy, kiedy wyjdziemy na zewnątrz, dotrze do nas ta informacja, że pada deszcz. Uważność w tym przypadku, kiedy zanim wyjdziemy, już wiemy, że pada deszcz, polega na i obserwacji, i wzmożonym słuchaniu, i prawidłowej oczywiście interpretacji tego, co słyszymy i tego, co widzimy za oknem.
Ale trzeba spojrzeć za to okno. Czyli trzeba dać sobie <laughs> szansę i trzeba słyszeć, że rzeczywiście tak jest. W tym pierwszym przypadku, o którym tutaj mówiłam, kiedy automatycznie działamy, kiedy automatycznie pracujemy, automatycznie coś się dzieje, to jest sytuacja, w której możemy nie zauważyć, że przyszła chmura, że zrobiło się troszkę bardziej ciemno, że coś zaczyna stukać w szyby. To może nam po prostu zupełnie umknąć. Nagle okazuje się, że nie mamy pojęcia, a tutaj już pada całkiem, całkiem duży deszcz i wychodzimy wtedy nieprzygotowani. Zresztą ja tutaj daję taki najbardziej prosty przykład. Myślę, że każdy może sobie ten przykład ze swojego życia w jakiś sposób uświadomić, co ostatnio takiego się stało, kiedy ta nasza świadomość okazała się być gdzieś uśpiona, okazała się nie funkcjonować. Także to, jak my żyjemy, czyli w jaki sposób my podchodzimy do rzeczywistości i do faktów, które są nam nie do końca po drodze. I tutaj chcę powiedzieć o czymś, co może mieć wielkie znaczenie w naszym życiu, a także wielkie znaczenie w tym, jak będziemy siebie oceniać. Mianowicie o umiejętności przyjmowania niechcianej przez nas prawdy. Wolelibyśmy czegoś może nawet nie wiedzieć. Ale kto woli nie wiedzieć? Kto godzi się z prawdą i mówi, że chciałby być świadomy tego, co się wokół niego dzieje, w jego związku między nim a dziewczyną, czy co się dzieje w rodzinie, czy co się dzieje w pracy, czy co się dzieje na świecie, czy też w naszym państwie. Mówi się, że niektórzy mówią, że nie chcą tego wiedzieć, że wolą żyć w nieświadomości, bo jest to bardziej luksusowe. No tak, tylko że na takiej nieświadomości nie możemy zbudować poczucia własnej wartości. I nie możemy zbudować prawdziwego życia, dlatego że budujemy je wtedy na niepełnych podstawach, że te fundamenty, na którym to budujemy, są dziurawe, bo nie chcemy zauważyć czegoś. Często tak się dzieje w naszym życiu osobistym, często tak się dzieje z finansami, że ludzie nie chcą dostrzegać tych bardzo mocnych i bardzo prostych informacji, <coughs> <coughs> które nie pasują, które zaburzają komfort życiowy. A tak naprawdę jedyną radą, żeby sobie z nimi poradzić, jest odkrycie tej karty i zastanowienie się nad tym, co mogę zrobić, bo wyjście jest zawsze jakieś. To nie jest tak, że my nie mamy możliwości, nawet wtedy, kiedy wydaje się, że sytuacja jest bardzo trudna i prawie bez wyjścia, że my nie znajdziemy możliwości takiego załatwienia tej sprawy, żeby na przyszłość dało to dobre rezultaty. Mimo że w danym momencie może być to bardzo trudne i bardzo nieprzyjemne. No ale tutaj też się kłania taka prawda, że poradzić sobie w życiu jest łatwiej wtedy, kiedy potrafimy poczekać na nagrodę. Kiedy potrafimy powiedzieć sobie, okej, przeżyję teraz kilka miesięcy trudnych, ale za to potem będzie dużo, dużo łatwiej i dużo, dużo prościej. Myślę, że to też jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać i żeby wiedzieć, że wszystko na świecie się zmienia. Tutaj znowu kłania się buddyzm, że nie ma nic stałego i w związku z tym nie lgnąć tak bardzo mocno i tak rozpaczliwie, szczególnie do tych sytuacji, które są tylko z pozoru w porządku, a gdzieś tam pod spodem zaraz się coś zawali, bo jest jakaś wielka dziura, czy jest jakaś wielka niewiadoma, której nie chcemy przyjąć do wiadomości, której nie chcemy zaakceptować. Powiedziałam o tej książce 6 filarów poczucia własnej wartości. Dzisiaj mówimy o świadomości. Świadomość to jest coś, co można byłoby nazwać podstawą. Jesteśmy świadomi własnego istnienia, jesteśmy świadomi tego, że jesteśmy. I teraz tę świadomość możemy albo zachować w tych rozmiarach, jaką ją w tej chwili mamy, albo zacząć ją poszerzać. I poszerzanie świadomości to jest także medytacja. To jest pozwolenie sobie na wyciszenie, na spokój, na uwagę i na koncentrację. To jest ćwiczenie uwagi i koncentracji. To jest opanowywanie umiejętności bycia w ciągłej uwadze.
Kiedyś ktoś zapytał o istnienie Zenu i mistrz powiedział: uwaga, uwaga, uwaga. A pytający zapytał: i co jeszcze? A mistrz odpowiedział: uwaga, uwaga, uwaga. Uważność. Uważność naszego życia. Ta uważność powoduje, że rozszerza się nasza świadomość, że coraz więcej informacji do nas dociera, że coraz więcej zbieramy informacji, które powodują, że człowiek czuje się pewniej, że człowiek czuje swoją sprawczość także, że jego umysł staje się inny. Uważny i skoncentrowany umysł to jest zupełnie inna bajka niż umysł, który gdzieś ulatuje, którego myśli kotłują się w nim i tłoczą się i nie dopuszczają informacji, który jest jakby otumaniony tym nawałem myśli. Umysł świadomy to umysł, w którym jest spokój, w którym jest cisza, który potrafi wykorzystać wszystkie swoje umiejętności w chwili, która jest do tego najbardziej odpowiednia. To łatwość życia tak naprawdę. Bo wtedy też dużo łatwiej żyje się tu i teraz. Czyli to, o czym mówiliśmy, tu i teraz, to, co niektórzy z was macie już przepracowane w sensie tym, że wiecie o tym i że wiecie, jak to działa i jakie to jest istotne w tej sytuacji, w której my żyjemy, być tu i teraz, być świadomym, nie żyć ani w przeszłości, ani w przyszłości, czyli po prostu naprawdę żyć. Świadomość można poszerzać różnymi sposobami, ale jednym z nich jest także medytacja. Medytacja zen, czyli praktyka zazen, praktyka zenu, rozszerza tę świadomość bardzo mocno. Mówiłam to już wiele razy, ale będę powtarzała <laughs> jeszcze też wiele razy. To, co powiedział Jung. Jung powiedział, że jeśli wyczerpie się wszystko to, co świadome, wtedy pojawia się nieświadome. Wtedy rozszerza się nasze pojęcie świata niewyobrażalnie dla kogoś, kto tego nie dotknął. Niewyobrażalnie.
Można tego tylko doświadczyć i można próbować usiąść, próbować siedzieć, a w końcu podjąć decyzję, że ja tego też chcę. Oczywiście, że można także powiedzieć, że nie zależy mi na tym. Ja nie muszę być świadomy, ja nie chcę być świadomy, ja po prostu chcę sobie spokojnie żyć. Tylko że jeżeli nie dbamy i nie mamy świadomości świadomości własnej, to takie życie nie prowadzi do rozwoju i nie prowadzi do samozadowolenia, samoakceptacji i takiego szczęścia ze spełnienia. Szczęścia z tego, że jestem świadomym, spełnionym człowiekiem. Oczywiście nie wszystkim na tym zależy, ale przecież wszystkim zależy na szczęściu. A to jest podstawa szczęścia. Czyli medytacja, która powoduje wzrost uwagi, wzrost koncentracji, wzrost świadomości, rozszerzenie tej świadomości, można powiedzieć, że jest bazą poczucia własnej wartości. Że ktoś, kto ma z tym problemy, może na tej bazie spróbować zmienić swoje poczucie własnej wartości, udoskonalić je. A ja ze swojego doświadczenia chcę wam powiedzieć, że jeżeli zdecydujecie się na praktykę zenu, bo ja tylko o tym mogę mówić, bo to jest coś, czego doświadczyłam, bardzo zmieni wam poczucie własnej wartości. Aczkolwiek już nawet jak będziecie zaawansowani, nie będziecie o tym myśleli, ale to, co się odkrywa w medytacji zenu, zresztą w wielu innych gałęziach medytacyjnych też, to jest, jak podkreśliłam, niewyobrażalne dla osoby, która nie praktykuje, nie medytuje, ale rozumiem też, że nie każdy musi do tego dążyć, nie każdemu musi na tym zależeć. Natomiast jeśli mnie słuchacie, to znaczy, że zależy wam na tym, żeby było lepiej, żeby było szczęśliwiej, milej, sympatyczniej, zdrowiej. No i tutaj znów ta medytacja się kłania. I kłaniają się badania. Jeżeli jesteście tutaj ze mną, to znaczy, że dobrze opanowaliście internet. Prawie wszyscy w tej chwili znają angielski, młodzi ludzie. Możecie zajrzeć i sami sprawdzać, jak wiele badań jest nad medytacją i co ta medytacja tak naprawdę z badań wynika, że ludziom robi, a robi same dobre rzeczy. Więc teraz za chwileczkę już usiądziemy w medytacji.
Mnie co prawda z wami w tej chwili nie ma, bo jestem daleko, nie ma mnie w Polsce, to jest nagranie wideo, ale bardzo będę się starała, żeby o tej samej godzinie, mimo że tam będzie inna godzina, gdzie ja będę, o tej samej godzinie usiąść z wami teraz i po prostu posiedzieć w medytacji wspólnej. Ja gdzieś bardzo, bardzo daleko, wy tutaj w Polsce, może też i za granicą, jeżeli ktoś nas ogląda, ale będzie to ta sama płaszczyzna i to, że będę daleko, nie będzie miało żadnego znaczenia. Będziemy wszyscy razem. Życzę dobrego tygodnia i życzę dobrej koncentracji, uwagi, wyciszenia i rozszerzenia świadomości. Do zobaczenia.